Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Serniczek.
No.
Piekłam. Piekłam się serniczek, ale to jest jeszcze nie wszystko. Przepis będzie na kanale Becia Gotuje, bo muszę poczekać, aż mi wystygnie. I powiem wam, że chciałabym, żeby on tu po środku zrobiła się trochę mi opad, żeby zrobiła się taka dziurka. Bo taki właśnie byłby mi potrzebny i mam nadzieję, że to się zrobi. No, także zostawiam go do wystygnięcia. Zaraz go później wyciągnę z blaszki. Ale pachnie, co nie?
Mhm.
Raz, dwa. Takie serniczki to się raz, dwa robi.
I wiecie co? Słuchajcie, będziemy mieli dla was niespodziankę. Ale to się dowiecie dopiero w sobotę.
Chyba w sobotę, tak.
Chyba, może w piątek jeszcze, ale zobaczymy.
Zobaczymy. Odstawiamy, niech stygnie.
Witajcie z powrotem.
Witajcie, kochani.
Jedziemy za warzywkami. Musimy kupić warzywa. Becia coś tu kombinuje.
No, kombinuję, kombinuję. Będę, będę coś robić do jedzonka.
No. A po co Becia odbijasz w lewo? Jak wyjeżdżasz?
Bo ja tak, ja tak jeżdżę.
Trzeba go wpuścić.
Dawaj.
Bo tak to on nigdy nie wiedzie.
Tak.
Jest długi.
Długi i ciężko jest mu wjechać. Także jedziemy. Słuchajcie, chyba, chyba żeśmy wybrali samochód.
No chyba, chyba. Na pewno żeśmy wybrali. S- samochód, którego w ogóle żeśmy nie brali pod uwagę.
Tak. Znaczy nie, ty brałeś trochę pod uwagę.
Ja trochę brałem.
Ja nie brałam pod uwagę w ogóle. Bo jak wiecie, potrzebujemy niedrogiego,
Takie pędzidełko na miasto.
niedrogi,
O.
no, niedrogiego samochodu na, na miasto. Mały i niedrogi, żeby był.
I Beci się spodobał, a że nas kolega nam polecił, że coś tam może ma, pojechaliśmy i nam się spodobał.
Tak.
Nie to, co chcieliśmy, ale ładny jest.
Ale ładny, niedrogi. Przede wszystkim właśnie to, że ładny, niedrogi i ma, mały na miasto.
No.
Ciekawe, czy ktoś z was by zgadnie, jaki to samochód.
Nikt nie zgadnie na sto procent.
A.
Żadna z tych marek, co do tej pory mówiłem.
No.
Żeby po prostu wszędzie się zmieścić.
Mhm. Mały, ale wariat.
O, no, powiem wam, że tak.
No.
Mały, ale wariat.
No, mały z dużą.
A Majcia jest? Bo coś, a, bo właśnie nie, nie słyszę ją.
No siedzi cichutko. No co będzie gadać, to nie jej kierunki, żeby miauczała, nie?
<laughs> Taki właśnie, żeby na parkingu się wszędzie zmieścił. No i miał być niedrogi, dlatego że wiecie, jak to jest na parkingach, że ktoś obetrze gdzieś wózkiem, coś, dlatego nie, miał być tani, na pewno nie nowy, po prostu tani samochód, e, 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 tani mały samochód, który ben, wszędzie się zmieści i nie będę się bała e, zostawić, tak?
No, pobijają.
O, pojechać na, na grzyby też, co nie?
No.
No bo ten, no tego no szkoda po prostu.
Szkoda, on jest duży i...
Ten jest, jest duży, ten jest fajny, na takie większe trasy gdzieś pojechać. O.
No i go męczyć w ogóle.
Tak.
Ciekawe, czy tam będzie miejsce.
Nie wiem.
Bo tu to raczej nie będzie. Jest, za tym ostatnim.
Gdzie? Aha, tam, dobra, jest, ekstra. No, a takie małe pędzidełko właśnie. Najprawdopodobniej w piątek będziemy mieli.
Czyli jutro.
Czyli no u nas będzie jutro. A u was to dzisiaj. Dobra. No i my już jesteśmy w domku.
Dało.
Tak. Już wam mówię, co kupiłam. To kupiłam w Kauflandzie. Te garki, bo się panie pytają, są w Kauflandzie. Byłam jeszcze dzisiaj zobaczyć. Są, nie ma już tych dużych chyba, ale są w Kauflandzie garki. Czekaj, bo coś mi tu szczela za bardzo. Dobra. Kupiłam tak. Mai puszki. Wzięłam jedną inną i dwie z tym, z, z wołowiną.
Mhm.
Tu jest osiemset gramów, a one kosztują po osiem złotych.
Mhm.
A bardzo mają fajny skład. Także wzięłam to. Później wzięłam tak. Mięso mielone z wołowiny, czterdzieści deko było po dziesięć złotych, bo będę potrzebować. Później wzięłam taki filet z kurczaka, to się nazywa sznycel, ale mi chodziło o fileta z kurczaka. On kosztował dziewięć pięćdziesiąt. Tak. Wzięłam bakłażany, bakłażany, kilogram bakłażanów kosztuje dziesięć złotych, więc wzięłam dwa, dwa bakłażany. Bardzo dojrzałe, ładne.
Mhm.
Także dwa bakłażany. Później tak, pietruszkę jedną. Gdzieś tutaj jest pietruszka, o tu jest pietruszkę. Miks sałat za cztery złote.
O, to są takie dwie, dwie te fajne, bo nie trzeba brać, nie trzeba od razu całej otwierać.
Mhm.
Cukinia żółta była po dziesięć złotych, wzięłam jedną, dziesięć złotych kilogram, a ja wzięłam jedną taką cukinię, ona kosztowała pięć pięćdziesiąt.
Mhm.
Dwa razy słonecznik, ale czekaj, ten słonecznik kosztuje po pięć siedemdziesiąt dziewięć i jeden taki słonecznik za trzy złote, ale takie malutkie pestki ma. Później chleb wiejski po sześć złotych, co rusz to troszkę jest droższy.
Mhm.
E, tak, słonecznik i, aha, i torba foliowa. I to by było na tyle, ale jeszcze zaraz Wam pokażę z, warzy-, z warzywniaka. Słuchajcie, i jeszcze kupiłam to. Ten kupiłam słonecznik w tym sklepie z warzywami, on kosztował osiem złotych. Ogóreczków trochę, ogóreczki były po czternaście złotych za kilogram. Wzięłam tylko troszeczkę o ogóreczków.
Mhm.
E, później tak, cebula, taką czerwoną potrzebuję. Cebula czerwona była po osiem złotych za kilogram. Tak. Pomidor dwanaście złotych. Czekaj, to będzie, nie wiem, to będą te chyba, chyba. One dwanaście? Chyba tak. To są takie te koktajlowe, różnokolorowe, ale ponieważ będę robić, będę gotować, no to potrzebowałam i musiałam wziąć. Tu są takie, o, różne fajne pomidorki. Akurat będę miała, o, co nie?
Mhm.
Bo one są ładne. Tak. Później pomidor to wzięłam, bo mówię, tylko potrzebuję do, do przepisu. Dwa takie pomidorki. Też dwanaście złotych kilogram, ale ja wzięłam tylko dwa. Za złoty sześćdziesiąt. Paprykę jedną żółtą by po szesnaście. Jedna żółta, jedna czerwona. Czerwona by była po dziesięć, żółta po szesnaście. Tak. Cukinia, jedną cukinię, taką większą, bo też będę potrzebować. Patrz, jak już się porysowało. I wiśnie, słuchajcie, wiśnie kosztują dziewiętnaście złotych kilogram.
I cytryny.
I, i cytryna, nie wiem, gdzie są tu cytryna, cebula, cukinia, a cytryna, dwanaście złotych kilogram. I dwie cytryny.
Mhm.
I za to wszystko, o tutaj co jest, zapłaciłam sześćdziesiąt dwa złote.
Mhm.
No a co tutaj jest? Najdroższe to były pomidorki, te dwanaście złotych, dwadzieścia złotych za te, to jest masz trzydzieści i osiem złotych ten. E, no, jak słonecznik. I to wszystko.
No, także na dzisiaj to wszystko.
Także no, tak.
Żegnamy się z wami.
Tak, dzisiaj to wszystko, kochani, że tak, do zobaczenia, pa, pa.
Do zobaczenia. Pa, pa.